Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Identity 5. Dzisiaj zrobimy taki mały opening. Bez żadnego przedłużania zagramy rundę. Muszę wbić, patrzcie, a tu nie pokazuję, ale potrzebuję jeszcze 16 expa, żeby dostać, kurde, już nie pokażę, tych 500 żarówek. 500 żarówek tych, żeby otworzyć sobie to. I może coś tam fajnego wydropi. To jest tak 50-50, może coś tam wydropi. Już otworzyłem, zobaczcie, 39 tego otworzyłem. 21 będzie gwarantowana fioletowy skin. A. Jakbym nagle ten wydropił złoty, co nie, to ja pierdzielę. No nie, bym był w niebie normalnie, ale i tak nie gram tą postacią, do której jest ten skin. Więc jakby ten. Sorry, że odcinek ten wleci, nie wiem, w sobotę na pewno, bo ja nagrywam to właśnie o godzinie, nie wiem, której, pierwsza już jest na pewno. No chciałem po prostu na kolejny odcinek zrobić opening i musiałem expa wbijać, musiałem wbić, nie wiem ile, 2000 expa, to tyle gierek było. Jak leżałem teraz przez te 3 dni w szpitalu, to zagrałem codziennie w Identity 5, bo jest też oczywiście ta gra na telefonie, polecam ją bardzo. Mega giera. No i co? Czekamy. Patrzcie, ile mi puzli brakuje do postaci. Ja mam ile? A pokażę wam tutaj. Bo chcę sobie kupić tego w prospektorach. Patrzcie na to. 200 puzli mi brakuje. A jeszcze najgorsze jest to, że nie mogę zbierać tego, bo mam cały limit wyczerpany. Dopiero się on resetuje w niedzielę. Więc trochę czekania mam. Dobra, niech już na mnie załaduje, proszę. Bo nie wiem, czy ja z tej rundy w ogóle dostanę te 16 expa. O. A, zobaczymy, zobaczymy. Porobimy tego. Wbiłem właśnie badge'a ekskluzywnego drugiego na tym Enchantress. O, to są boty. To są boty. Dobra, to zagramy na boty. Ważniejszy jest ten opening. Dla mnie najważniejszy jest, bo coś może wylecieć fajnego. Dobra, zagram może Priestess, co? Zagram Priestess sobie. Pokażę wam, jak działa Priestess od razu. To jest taka postać, która teleporty daje. Zaraz wam pokażę w sumie.
Ładuj, ładuj, nie chcę cię oglądać. Knajcie głupi. I mam nową muzykę tego, gonienia przez killera, zobaczcie. No tak z botami, stawia takie ten, to można się teleportować. Tutaj na górze co jest in cooldown, to jest, można się teleportować do danego survivora. Ale na botach niestety to nie działa, więc lipa. Szkoda, że to nie działa na botach. Gdzieś tu jest killer, ale nie wiem gdzie. Zaraz usłyszycie muzykę, którą ten kupiłem niedawno. Jeśli przyjdzie tutaj do mnie, oczywiście. Gdzie on? On się A, on tam stoi, on się zbagował. Bo się <laughs> zbagowałem u killera właśnie. Czajcie to? <laughs> Bo ta postać baguje tych. Jak postawi teleporta, to on tam będzie stał. Ja pierdzielę, dobra. Skończę ten cyfer, to podejdę do niego. No taki śmieszny odcinek będzie. Taki luźny bardzo. No ogólnie możecie napisać tam u was w komentarzach, jak tam mijają wakacje. Zaraz koniec ich niestety. Już jest 16. To moje ostatnie wakacje są. Nie wiem, czy już mówiłem, ale na pewno mówiłem. No trzeba przeżyć to. Do pracy trzeba chodzić. Takie życie. O, działa. Co jest? No właśnie, takie boty są głupie. Zobaczymy, czy na pewno dostanę expa. Tyle, ile powinienem. Więc zrobimy, otworzymy, jak dostanę tyle expa, ile powinienem. O, pokażę wam. Słyszycie? Ten, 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 ten. Zobaczcie. Ten. I on tak killera stunuje, jak killer przejdzie przez tego teleporter. Ale powoli tak widzicie. Przez tego. Przechodzi przez okna i paletki. To jest właśnie słabe. No ale ta postać jest ogólnie git. O, stunowałem. Dobra, uciekamy, uciekamy. The Hunter is nearby. Są boty takie mądre, bo one piszą tutaj. O, killer nie jest zbyt mądry. Ale niech mnie już zostawi, no.
No, widzicie, co tutaj robię. Ta postać jest teraz za darmo. Darmowa jest. Chciałem zagrać inną postacią. Chciałem zagrać Bloody Queen, takim killerem. No ale jak widać nie zagram, bo jest teraz są inne postacie darmowe. Teraz. Ojeju, a ten killer to mnie będzie gonić całe życie chyba, naprawdę. Tyn, tyn, tyn. Muszę muzyki posłuchać sobie. O, nie trafił. No, specjalnie mi to zrobił. Jezu, muszę tam... Dobra, nie wiem, czy zdążę w ogóle tam dotrzeć. Czy dam radę. Bo tu zobaczcie już ile palet jest zniszczonych. No niestety zginąłem. A te boty są takie głupie. Zrobiły w złym momencie generator. Spchiera. Dobra, już. Dobra, trudno <laughs> się mówi. Ale zobaczyliście, jak ta postać działa. Może się wam spodoba, jak zaczniecie w to grać czy coś. No. No. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Czy to... Dobra. No, no, no. Patrzymy. Mamy następny level. Dobra. Słuchajcie, otwieramy to. Że bez za... O, zobaczcie, 20 level. 510 exp level up. O. 500 żarówek. Confirm. O, to jakiś, dobra. O, dostałem. No to otworzę, co nie? <laughs> Dobra. Otwieramy. Powoli. Dobra, nic nie ma. Nic nie ma. Akcesorium. Nie ma też nic. Kurde, żeby coś wyleciało. Dobra, już szybko otworzę to. Dobra, ostatni.
No i niestety <laughs> nic nie mamy. O, patrzcie, 2, 1, 3, 7 jest. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Bardzo śmieszne. Dobra. Zagramy killerem na rankedach. Jedną rundę. Pokażę wam, jak to się gra. Jak gra się w tą grę. Ja was nauczę w jeden księżyc, mówię. Daj ready. O, dziękuję. Teraz chyba będę musiał blokować postacie. Tak mi się wydaje. Bo już nawet widzicie, help me sleepy sleep. Blokowałem też badge'a do Najad.
うん。
Coś mam? Dostałem. Aha, dostałem ten, jakieś rzeczy. Nie chcę nim grać. Ja chcę Najad sobie zagrać. Coś. A, dostałem jakieś nowe graffiti, tak? Tutaj mam Naukis. A wezmę sobie. Dobra, ready. O nie. Enchantress, perfumerka. Jeszcze ta taka perfumerka taka ze skinem dobrym. No to skin kosztuje ile? Nie wiem, z 300 zł? 200? No nie, I don't know. Ja sam nie wiem. Kurde, ale myślałem, że coś wyleci jednak z tych skrzynek, co ja zbierałem, naprawdę. Myślałem, że coś wyleci. No cóż, no co miałem? No niestety nic nie wyleciało. Ojejejejejejejejej. No ale będę jeszcze zbierać. Zbierać będę te do otworzenia. Więc mogę robić codziennie. Jak zbiorę jednego tego, to zrobię odcinek normalnie taki 15-sekundowy, jak otwieram tę jedną skrzynkę codziennie. <laughs> A, Boże, przepraszam was, <laughs> myślałem, że survivorem jestem. Q kliknąłem, żeby robić. Dobra, słuchajcie, bo jest naprawdę późno, nie wiem, czy ja to wygram, mogę to przegrać. Co ta meteorolożka robi? Dobra, zabiłem. Już jestem wykończony graniem ciągłym w jedną tą samą grę. Wy rozumiecie chyba mnie, co nie? Naprawdę jest czasami tak, na przykład w Valorancie, co nie? Grasz, grasz, grasz. Kilka rund, aż ci się odechciewa.
Stoi przy mnie, bo nam służyła tego perfuma, co nie? I nie uratowała. No niestety, no ja nie będę jakimś łagodnym na rankedach. Okej, on już sobie gdzieś poszedł. Ten meteorolożka. No ale uratowałeś koleżankę, więc się nie smuć. Dam ci tutaj to. Kurde, nie chciałem jej zabijać. Dobra, weźcie. Zamknijcie to, proszę. Oj, dziękuję. Czy liderka tu gdzieś jest? Dobra, łapiemy tą. Ojej, ojej. Dobra, leży, jeden skibidi leży. Mamy, mamy go, mamy go, mamy go, ludziska, mamy. Jedziemy z nim do... Tutaj. Dobrze. Dobrze, dobrze. O! O, dzień dobry. Enchantress powiadasz. Jakaś taka... Jakaś taka nie za mądra ta Enchantress, co nie? Taka, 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 taka...
O, patrz, trafiła. Co? Ej. Nie, tak nie powinno być. Halo. No, nie, za daleko nie uciekłaś niestety. Dobra, dobrze nam idzie. Mi idzie w sensie, ale dobra, nam. Że... O ja pierdzielę. Oni tam generator robią. Tam ktoś robi generator. Oj, właśnie tak. Hi. Trzy użyła na mnie? Niepotrzebnie. No patrzcie na to, co ona w ogóle zrobiła. Dobra. Powiesimy ją. Na łóżko oczywiście posadzimy. I szukamy tej drugiej. Enchantress już... Nie, jeszcze nie. Dobra. Szukamy różowego odcienia. Ojej. Szukamy różu tak zwanego. Gdzie on mógłby... Właśnie on mógł wyjść do dungeona już. Ale ja nie wiem. Chyba tu jakieś tipy mi dają. Dobra, możliwe, że cheerleaderka... Ona myśli, że ja będę dla niej miły. No nie, u mnie nie ma takich rzeczy. Ojej. Oj. Dobra. Do widzenia. Ojeju. Dobrze mi poszło.
Kolejny ten. Wbiłem. Kolejnego tira. Dobra. Jeśli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować też. Do zobaczenia, do kolejnego. Od niedzieli będę ten wysyłać, już mówiłem, takie odcinki bardziej. No żeby otworzyć, jak coś wydropi, to będzie na odcinku. Albo po prostu. Dobra, do zobaczenia po prostu. A,